Witam Was serdecznie, chwała Panu Bogu, witam Was na kanale Jahwe Pamięta. Z tej strony Zachariasz, następnie chcę Was pobłogosławić i również poprosić naszego kochanego Ojca o łaskę, błogosławieństwo, miłość, radość, szczęście, pokój dla wszystkich moich słuchaczy, którzy mnie teraz tutaj słuchają. Wiadomo, że są osoby, które są mi przychylne, jak i nieprzychylne. Za nieprzyjaciół również się modlę, abyś im Panie pobłogosławił, przebaczył im wszystkim grzechy. Za osoby, które oglądają ten kanał, jeszcze się nie nawróciły, aby przy, skłoni, się skłoniły ku Tobie, aby zgięły kolano i zwrócili się do Ciebie, Panie nasz kochany Jezu Chryste, aby Ciebie przyjęli, ustanowili Ciebie swoim Panem, Bogiem i Królem nad swoim życiem. I prowadź nas, Panie, swym Świętym Duchem, umacniaj nas i dziękujemy Ci za wszystkie dobra, które od Ciebie otrzymujemy, za to, że mamy co zjeść, w co się ubrać i gdzie się wyspać, za ciało, które nam dałeś, za ręce, za nogi, oczy, uszy, usta, że widzimy, mówimy, chodzimy. Chwała Tobie na wieki, nasz kochany Boże. Twoje przenajświętsze imię, Panie Jezu Chryste. Amen. Witam Was po dłuższej przerwie. Ogólnie e, przygotowałem sobie na dzień dzisiejszy mm, taki artykuł na temat zwojów z Qumran. Dzisiaj przeczytam to, co ja sobie przygotowałem. I mm, wiem, że kiedyś, wiem, że dużo ludzi posługuje się też apokryfami w zgromadzeniu, w którym ja kiedyś byłem, w polskich zborach biblijnych, bardziej to jest sekta. Tam ludzie ogólnie bardzo mocno weszły, weszli w apokryfy. Czytałem je również ogólnie jako ciekawostkę, ale nie po dłuższym, po dłuższych modlitwach i tego, co mi pokazał Pan Jezus Chrystus, wejście w apokryfy uważam za błąd i za złe, jest to zwiedzenie. Nie po to Pan Bóg dał nam Biblię i Jego żywe słowo i po dwóch tysiącach latach nagle mamy wchodzić, czy tam nie wiem po ilu tysiącach latach zostały odkryte te zwoje z Qumran, dokładnie dziś w czterdziestym siódmym roku bodajże, i mamy wchodzić nagle w jakieś apokryfy, a co z tą całą resztą ludzi, którzy do tego, do tych apokryfów nie mieli dostępu i przykładowo jakiś tam kalendarz słoneczny, że on jest prawidłowy, a wiadomo, że w Słowie Bożym jest opisane jasno na początku w Księdze Rodzaju o tym, że Pan Bóg stworzył słońce i księżyc do czasów, porów, dni, świąt, do ustanowienia tego wszystkiego. Można to sobie sprawdzić. Skoro słońce i księżyc, no to słońce i księżyc, więc kalendarz powinien być lunarno-słoneczny, a nie tylko lunarny lub tylko słoneczny. Na tym to polega. I e, tak jest, e, tak mi to pokazał Pan Jezus Chrystus.
I w taki sposób ja to widzę. Kiedyś ogólnie właśnie, tak jak mówiłem, ja czytałem to z ciekawości, nic więcej. No bo albo kierujemy się Słowem Bożym, czystym Słowem Bożym, albo kierujemy się jakimiś nienatchnionymi księgami i nie można powiedzieć, że one są natchnione lub wybiórczo sobie wziąć, a to jest natchnione, a to nie jest natchnione. Nie, bo tam jest jakiś pozór zła. Słowo Boże mówi jasno, że nie mamy mieć nic wspólnego, nawet chociażby z cieniem pozoru, z jakimkolwiek zła. Jeżeli tam jest coś złego, to nie możemy sami, kim ja jestem, żeby ustalać na przykład to yy, jako zwykły człowiek i mówić, że to jest dobre, a to nie jest dobre, tamto jest dobre, a to nie jest dobre. No kim ja jestem? Pan Bóg złożył sam poprzez, poprzez wielu ludzi na przestrzeni wieków swoje święte słowo, tak to zostawił i tak to powinno wyglądać. A każdy, kto wykracza poza naukę Chrystusa, to nie ma Boga, prawda? I tak jest moje zdanie ogólnie. Każdy ma prawo mieć inne zdanie, jeżeli ktoś chce czytać apokryfy. Znaczy ja czytam apokryfy czasami jako ciekawostki, nic więcej, ale nie, nie wdrażam tego w życie, bo mi wystarczy tylko Słowo Boże. Pan Jezus Chrystus nigdy nie odnosił się do żadnych zwojów z Qumran i jak się odnosił, to przeważnie do Pięcioksięgu Mojżeszowego, tylko i wyłącznie do tego. I ja, ja mamy być naśladowcami Chrystusa i tak jest moje zdanie, żeby moje prywatne zdanie, wy nie musicie się w ogóle ze mną zgadzać. Uważam, że apokryfy to jest totalny obłęd i wejście w to, no, to doprowadza do czegoś złego. I nie powinniśmy się tym sugerować, bardziej to traktować tylko i wyłącznie jako ciekawostkę i nic więcej. Na przykład, czym są ogólnie zwoje z Qumran? Zwoje z Qumran jest to zbiór starożytnych rękopisów znalezionych w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym w jaskiniach niedaleko osady Qumran nad Morzem Martwym, dzisiejszy Izrael. Łącznie odkryto około dziewięćset manuskryptów w jedenastu jaskiniach. I zawartość zwoju. Zwojów zwoje dzielą się na trzy główne kategorie. Teksty biblijne, najstarsze znane kopie ksiąg Starego Testamentu, na przykład Księga Izajasza. Pisma apokryficzne i pseudepigraficzne, na przykład Księga Henocha, jubileuszowe, testamenty dwunastu patriarchów. Teksty sekciarskie, unikalne dla wspólnoty z Qumran, najprawdopodobniej Eseńczyków. Reguła wspólnoty, Serek Ha-Jachat. Zwój wojny, między innymi synami światłości, a synami ciemności. Komentarze do proroków, Peszari, hymny wdzięczności, Hodajot. Apokryfy w Qumran. Apokryfy to teksty religijne, które nie weszły do kanonu Biblii hebrajskiej ani chrześcijańskiej, ale były ważne dla niektórych wspólnot. Wśród apokryfów znalezionych w Qumran znajdują się Księga Henocha, opisuje wniebowzięcie Henocha, anioły, upadłych strażników i sąd Boży. Księga Jubileuszy.
Paralelna do Księgi Rodzaju, ale bardziej szczegółowa i kalendarzowa. Testament Lewiego, Judy i innych patriarchów, moralne nauki umierających ojców. Znaczenie zwojów. Pomogły lepiej zrozumieć judaizm w drugim wieku przed naszą erą i w pierwszym wieku naszej ery. Pokazały różnorodność wierzeń i praktyk żydowskich przed powstaniem chrześcijaństwa. Ujawniły, że niektóre idee chrześcijańskie, na przykład mesjanizm, apokaliptyka, chrzest rytualny, miały wcześniejsze odpowiedniki. Co jest najciekawsze właśnie, że w zwojach Qumran jest opisane dwóch Mesjaszy. I tu już się powinna zapalić lampka. Ja zresztą jutro przeczytam, nie jutro, przepraszam, tylko następnym razem za pozwoleniem przeczytam artykuł pewnego mojego brata w Chrystusie, z którym mam kontakt przez maila i za pozwoleniem. Ja przeczytam tylko to, co on napisał na temat właśnie zwojów z Qumran, jego spostrzeżenia. Będzie to jego artykuł, nie mój. I wrzucę go, nie wiem, za tydzień lub za dwa, ponieważ teraz filmy będę rzadziej wrzucał. Tak samo jak psalmy muszę dokończyć i niedługo będę też nagrywał niektóre świadectwa ludzi, z którymi mam, mam coś wspólnego i na takiej to zasadzie. I w każdym bądź razie w Qumran można znaleźć o dwóch Mesjaszach. Dwóch Mesjaszy w Qumran. W tradycyjnej Biblii mamy jednego Mesjasza, pomazańca Bożego. Natomiast w Qumran pojawia się idea dwóch Mesjaszy. Mesjasz Aarona, czyli Mesjasz, Mesjasz kapłański, związanym z kultem świątynnym. Mesjasz Izraela, czyli Mesjasz królewski, potomek Dawida, przywódca wojskowy i polityczny. W dokumencie zwanym Reguła Wspólnoty, pierwszy Q S, czyt-, czytamy, że wspólnota miała nadzieję na przyjście obu Mesjaszy, aż przyjdzie prorok i Mesjasze Aarona i Izraela. To różni się od tradycyjnego judaizmu, gdzie pojawia się raczej jeden Mesjasz. Czasem z późniejszym rozróżnieniem na Mesjasza syna Józefa i Mesjasza syna Dawida, ale to już inna historia. Oraz od chrześcijaństwa, gdzie Jezus Chrystus jest jedynym Mesjaszem. Inne nieścisłości i różnice. Księga Henocha zawiera rozbudowaną wizję nieba, aniołów, sądu ostatecznego, której nie ma w kanonicznej Biblii. Wspomina też o tajemniczej postaci zwanej Synem Człowieczym, bardzo podobnej do Jezusa, ale tekst powstał wcześniej. Zwój wojny opisuje apokaliptyczną bitwę między synami światłości i synami ciemności z udziałem aniołów. To coś, co przypomina objawienie świętego Jana, ale nie ma bezpośredniego odpowiednika w Starym Testamencie. Kalendarz solarno-księżycowy. Zwoje zawierają kalendarz, który różni się od kalendarza biblijnego, u Żydów lunarnego. Wspólnota Qumran używała kalendarza słonecznego trzysta sześćdziesiąt cztery dni, bardzo uporządkowanego, co prowadziło do innych dat świąt religijnych niż świątyni jerozolimskiej. Peszarim, komentarze do książek prorockich, na przykład Izajasza, Habakuka, które reinterpretują je tak, jakby mówili bezpośrednio o czasach wspólnoty. To pokazuje bardzo subiektywne podejście do tekstów.
Część yy, i na, na temat tych dwóch Mesjaszy mam jeszcze również tradycyjna Biblia hebrajska mówi raczej o jednym Mesjaszu, z hebrajskiego Mashiach, pomazaniec, który ma być potomkiem króla Dawida. Ma przywrócić Izraelowi niezależność, pokój i sprawiedliwość. Przykład Izajasza jedenaście, Jeremiasza dwadzieścia trzy. Judaizm późniejszy mówi czasem o dwóch Mesjaszach. Ben Józef, Mesjasz cierpiący, i Ben Dawid, Mesjasz król. Ale to rozwój późniejszy. Z tekstów kumrańskich, szczególnie pierwszym Q S, reguła wspólnoty C D, zwój damasceński, czwarty Q Testimonia, wynika wiara w dwa mesjańskie autorytety, które mają się pojawić w czasach ostatecznych. Mesjasz Arona, hebrajskiego Hamishiach Mi ben Aharon, kapłan duchowy, przywódca, nauczyciel sprawiedliwości. Pochodzi z linii kapłańskiej, Lewici. Sprawuje funkcje liturgiczne i interpretacyjne. Mesjasz Izraela lub Dawida, hebrajskiego Hamishiach Biben Dawid. Król, wojownik, lider polityczny, militarny. Pochodzi z rodem królewskim od Dawida. Prowadzi lud w wojnie z synami ciemności. Cytat z pierwszego Q S dziewięć jedenaście. A się pojawi prorok i Mesjasze Arona i Izraela. To sugeruje nie jedną osobę, ale przynajmniej dwie. Kapłan plus król. A być może nawet trzech, jeśli prorok oddziela, to, oddziel, to oddzielna postać. Rola kapłana ponad królem. W tekstach często kapłan ma wyższy autorytet od Mesjasza Królewskiego. Przykład: w czasie uczty Mesjasz Arona błogosławi pierwszy przed Mesjaszem Izraela. Część druga. Różnice kalendarzowe. Biblijny versus kumrański. Kalendarz biblijny hebrajski, rabiniczny, lunarno-słoneczny, lunisolarny. Miesiące liczone według faz księżyca, dwadzieścia dziewięć trzydzieści dni. Żeby zgadzały się z porami roku, kalendarz słoneczny co jakiś czas dodaje się miesiąc przestępny, Adar dwa. Święta takie jak Pascha, Sukot są związane z cyklem, z cyklem rolniczym, słonecznym, ale liczone według miesięcy księżycowych. Kalendarz z Qumran, czysto słoneczny, solarny, trzysta sześćdziesiąt cztery dni. Składa się z pięćdziesięciu dwóch tygodni po siedem dni. trzysta sześćdziesiąt cztery równa się pięćdziesiąt dwa razy siedem. Każdy miesiąc ma trzydzieści dni z dodatkiem jednego dnia co kwartał na przejście pół roku. Święta zawsze wypadają w te same dni tygodnia, co według Eseńczyków było bardziej zgodne z wolą Boga. Znajdziesz to na przykład w Księdze Jubileuszy i pierwszego Henocha, kalendarz henochowy. Przykład różnicy w dacie Paschy. W kalendarzu lunarnym Pascha wypada czternastego dnia miesiąca Nisan, który może przypaść na różne dni tygodnia. W kalendarzu kumrańskim Pascha zawsze przypada w środę, czternastego dnia pierwszego miesiąca. Zawsze stały układ. Dlaczego tak bardzo się upierali?
Wspólnota Qumran uważała, że kapłani w Jerozolimie, saduceusze, zniekształcili święta i kalendarz. Uważali. Słoneczny kalendarz jest prawdziwy, bo dokładnie oddaje cykl stworzenia i porządek Boży. Oni tak uważali, ci cała wspólnota z Qumran. Używanie lunisolarnego kalendarza było według nich grzechem i odstępstwem. Według nich używanie kalendarza lunisolarnego. No i samo to tutaj mówi o tym, e, skoro Pan Bóg powiedział, tak jak mówiłem wam na początku Księgi Rodzaju, że stworzył większe ciało i mniejsze ciało do dni, pór roku, świąt, to a według nich ten kalendarz był zły, no to jak to jest? Każde słowo Pana jest prawdziwe, prawda? My mamy posługiwać się całkowicie Słowem Bożym. Yy, Żydzi w tamtym czasie posługiwali się z kalendarzem również chyba tylko lunarnym, co było też ogromnym błędem. A powinniśmy się posługiwać lunarno-słonecznym, tak jak mówi nam to Słowo Boże. Zresztą ja na ten temat też nagram pewien film, bo znalazłem kilka wersetów o tym właśnie, gdzie Słowo Boże mówi jasno na przykład o nowiach, gdzie nowie to są właśnie wypadały wtedy, kiedy był nów księżyca, a nie tak jak ktoś sobie wymyślił, że nów to jest początek jakiegoś miesiąca i na jakiej podstawie. No jeżeli oni nie wiedzieli, na przykład wychodzili na, na zewnątrz i nie mieli zegarów, nie mieli niczego, tylko patrzyli się, posługiwali się właśnie e, ciałami niebieskimi, takimi jak słońce, księżyc, gwiazdy na niebie, to na podstawie właśnie takiego nowiu wiedzieli, czy jest nowy miesiąc, czy nie ma nowego miesiąca. A nie, że oni stali sobie w domu, czy tam gdziekolwiek i siedzieli i odliczali ileś tam dni, że tego dnia wychodzi początek nowego miesiąca. Nie, to jest błąd. Słowo Boże mówi jasno, nów wypada wtedy, kiedy jest nów księżycowy, a nie e, jakiś tam inny dodatkowy dzień, jak to niektórzy właśnie zrobili w kalendarzu. Wiadomo, kalendarz ten eseński jest bardziej szczegółowy, dokładny, jeśli chodzi na temat tego kalendarza słonecznego. Wszystko wypada w te same dni. To jest fakt, tak jak tutaj przeczytałem. Ale my mamy brać pod uwagę, tak jak mówiłem, Słowo Boże. Kierować się tylko i wyłącznie Słowem Bożym, a nie jakimiś zwojami z Qumran. Gdzie samo to już dyskredytuje te zwoje o jakichś dwóch Mesjaszach. Jest dużo, dużo więcej nieścisłości, które to również znalazłem, jak i również znalazł ten brat w Chrystusie. Ja to przeczytam właśnie następnym razem, nagram o tym film, będę czytał to, co on napisał. Jest to jego na pięć stron takich dużych A cztery wypracowanie wykonał na ten temat. Ja to przeczytam, każdy sobie sam rozważy, czy zwoje powinniśmy wchodzić w zwoje w Qumran, czy nie powinniśmy w nie wchodzić. Ja uważam, że nie.
Tak jak już Wam mówiłem, jest to e, odstępstwo dla mnie, jest to totalny obłęd w ogóle. Jakichś dwóch Mesjaszy, to się nie zgadza z tym, to się nie zgadza z tamtym, lub sobie mamy wybierać to, co jest dobre, a co nie jest dobre. A wiadomo, tak jak już mówiłem wcześniej, mamy stronić od wszelkiego choćby pozoru zła i kierować powinniśmy się tylko i wyłącznie czystym Słowem Bożym. A skoro Eseńczycy byli tacy wspaniałomyślni i Pan Jezus, tak jak niektórzy nauczają, że wywodził się z sekty Eseńczyków, bo to była sekta, kiedyś to słowo zupełnie co innego e, oznaczało, oznaczało tajemne czy coś takiego, nie pamiętam już dokładnie, co to słowo oznacza. Ukryty, tajemny, sekta z greckiego oznacza dokładnie, tak. I yy, jak wiemy, Pan Jezus Chrystus przyszedł i to było jedno z ugrupowań religijnych, prawda? Tak jak faryzeusze, tak jak saduceusze, tak jak zeloci. A Pan Jezus przyszedł i co zrobił? Przeciwstawił się wszelkim religiom. Przeciwstawił się, nie budował żadnych kościołów, żadnych ugrupowań, żadnych, żadnych sekt. Jak powiedział, my jesteśmy świątynią Boga, w nas żyje żywy Bóg poprzez swego Ducha, który nas zamieszkał po chrzcie w Duchu Świętym. Jesteśmy jednym ciałem Chrystusowym, prawda? I sprzeciwił się wszelkim rodzajom ugrupowań religijnym, denominacjom, sektom i czymkolwiek. Więc <laughs> skoro Pan Jezus przeciwstawił się faryzeuszom, saduceuszom, to samo jest tak samo z Eseńczykami. Skoro wszystkim się przeciwstawił, to wszystkim, a nie, że teraz jednych wywyższył, jednych wychwalał. Jak to niektóre ugrupowania w tych czasach religijno-sekciarskie lubią właśnie wywyższać na piedestale, stawiać Eseńczyków, jakie zwoje z Qumran i, i inne jakieś jeszcze widzimisię. Jak to jest opisane w Słowie Bożym, że znajdą sobie nauczycieli i tych, co ich ucho łechce, prawda? I uwierzą w baśnie. Tam gdzieś jest taki werset w Słowie Bożym, nie pamiętam już dokładnie gdzie, ale wiem, że jest na pewno taki werset, wy również doskonale wiecie, o który mi chodzi. No i to są te baśnie właśnie, które wierzą i mają takich nauczycieli, którzy wprowadzają ludzi w błąd poprzez jakieś zwoje z Qumran, jakieś, nie wiem, dziwne rzeczy. I zamiast czytać czyste Słowo Boże, iść tylko za Panem naszym Bogiem Jezusem Chrystusem, a nie tam w jakieś baśnie latać i, i tym się posługiwać. Ale to jest moje prywatne zdanie. Każdy ma na ten temat inne zdanie, wiadomo, ja nikogo do niczego nie zmuszam. Jeśli ktoś chce wchodzić w apokryfy, niech sobie wchodzi w apokryfy, niech sobie nie wierzy. Ja pamiętam, jak ja wychodziłem z tej sekty Polskie Zbory Biblijne, taka kobieta, Maria Adamska, Ona mi pisała w komentarzach, że w jej głowie jest i w jej sercu są tylko płaska ziemia i apokryfy. No to ja jej odpowiedziałem, no ale w mojej głowie, no i tak właśnie się różnimy, nie? W mojej głowie jest tylko Pan Jezus Chrystus i w moim sercu, no i Biblia, czyste Słowo Boże, nic więcej. Ja za tym idę. Ja idę za Panem Bogiem Jezusem Chrystusem, a nie za jakimiś y, apokryfami. To tak samo właśnie jest jak z Kościołem katolickim. Oni znaleźli sobie, w, dołączyli w piętnastym wieku deuterokanoniczne, czyli siedem ksiąg dołączyli do tego, aby poprzeć ich tezy na temat czyśćca, na temat... Yy, yy, kiedyś mi ktoś nawet podał przykład z Księgi Judyty, że właśnie w Księdze Judycie, gdzie jest opisane, ktoś mi napisał, że to jest o Maryi jakieś tam <laughs> proroctwo, pamiętam, jeden z moich widzów mi pisał taki komentarz. I tam jest właśnie yy, yy, kult zmarłych ogólnie i dużo, dużo innych rzeczy jest właśnie w apokryfach, które Kościół katolicki sobie przyswoił. I tak samo jest z innymi właśnie, nie? Z tymi wszystkimi innymi. Wchodzą w te apokryfy i żeby poprzeć ich tezy jakieś, e, wymyślone jakieś nowe dogmaty, wchodzą w apokryfy, wynajdują to tam i mówią, że tak ma, ma być. No nie, no tak nie ma być. Albo Pan, idziemy za Panem Bogiem, Pan Bóg dał nam e, tyle ksiąg od samego początku, albo się tego trzymamy, albo nie. A ktoś chce prze- przekraczać za te księgi, poza naukę Chrystusa, okej. Jak ktoś może powiedzieć, że, bo to jest dla takich wyższych, wyższa nauka. Kiedyś mi taki jeden powiedział właśnie z tej sekty Jarek Nowobliski, że dla to jest y, Słowo Boże jest dla normalnych, a dla tych, co są wyżej już duchowo, to apokryfy jeszcze. No, to, no tak, apokryfy. To co z tymi ludźmi właśnie przez dwa tysiące lat, czy tam po ile te apokryfy, po ilu latach to zostało odkryte? Co z tymi wszystkimi? To dla nich nie była ta wyższa nauka? Oni byli jacyś gorsi? Nie używali tego kalendarza słonecznego, czyli poszli na zatracenie, bo się mijali z tymi świętami? No pomyślcie tak. Pomyślcie tak logicznie. No właśnie. Ale to wszystko zostawiam wam już do wglądu. Błogosławię was z całego serca. Dziękuję was za wysłuchanie. Do wszystkich innych, jak zawsze, zachęcam do przyjęcia naszego Pana Boga Jezusa Chrystusa. Ustanowcie Go swoim Panem, Bogiem i Królem nad swoim życiem. Wyznajcie Mu swoje grzechy. Oddajcie Mu swoje życie. Jeśli będziecie się trzymali Jezusa, to wszystko będzie dobrze. Chwała Panu Bogu. Przyszła też do mnie niestety smutna wiadomość. Jeden z moich braci w Chrystusie niedawno, no usłyszałem dwie wersje właśnie, Piotrek, który kiedyś przyjechał nawet na uwolnienie do Artura, Artura Jankowskiego. Te demony nie chciały wyjść. Yy, się nawet przedstawił ten jeden z tych demonów, to uwolnienie było dwa razy. Nawet dzisiaj mi ktoś napisał w tej sprawie, że niepotrzebnie sobie dawał kłaść ręce na głowę. Wielu, wielu, bo on nie był tylko tu u Artura, tylko było wielu właśnie takich i być może przez to mu się pogorszyło jeszcze gorzej. Ja słyszałem, że popełnił samobójstwo, Dru- słyszałem też drugą wersję, że zginął w wypadku.
Bardzo smutna dla mnie wiadomość. Ogólnie miałem z nim bardzo dobry kontakt z tym człowiekiem i niestety nie ma go wśród nas. Tak właśnie działa zademonienie, tak działa też, jeżeli ludzie dają sobie nakładać ręce przez niepotrzebne osoby. I no przykre dla mnie to jest. Nie? Módlmy się za takich ludzi, którzy są zniewoleni. Módlmy się o uwolnienie. Módlmy się za naszych braci i sióstr w Chrystusie. Módlmy się również za nieprzyjaciół. I co najważniejsze, jak zawsze to powtarzam, trzymajcie się Jezusa, tylko Jezusa i wszystko będzie dobrze. Pamiętajcie, tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem.